Okej, witajcie, jestem Zirael, to jest kolejny odcinek z Deus Ex Human Revolution. No i oje, po jakiej ja to przerwie uruchamiam. Naprawdę dawno nie grałem ani w Deusa, ani w Batmana. Właściwie mam też Limbo, które w końcu musiałbym ukończyć. Tymczasem jesteśmy w Szanghaju i z tego co pamiętam, mieliśmy się postrzelać, prawda? Chyba za krótki ma to zasięg. Dobra, gdzie ja mam się...
Hey, Jensen.
What?
Malik? Malik, you're hurt?
<laughs> Just a scratch, spy boy. But I think you're on your own now.
Farida.
Give 'em hell for me.
Okej. Nie mów, że ona padła. O, jak poleciał! Ten rewolwer to jest jednak mocny. Potęga. Nie chcę tego. To jest mocna broń. Widzicie? Zbyt piękne. Tam idzie jeden. Tu idzie drugi. Ten padł, tu idzie ten. Przejdziemy sobie tu. I tu. Dobra. Trzeba teraz pozbierać trochę amunicji. Nic nie macie, Boże, biedni jacyś jesteście. Ciężki karabin, wibrujące telefony. O ja. Tam jest na górze. Oni na mnie zewsząd będą teraz strzelać, tak? No nieważne. Jakoś się trzeba tutaj będzie przejść między nimi. Pozbieramy może wszystko, co mają. Bo się wszystko przyda zapewne. Ja później lubię nie mieć czegoś. Tymczasem. Gdzie ja jestem? O, tu jest jakieś ładne, ładne przejście. Proponuję także rozwalić ich. On jest jeszcze wyżej. Dobra, padł następny. Ja ich po prostu pozdejmuję tak dla zasady, bo coś tam zrobili.
No, padł. O, nie mam miejsca już, żeby cokolwiek podnieść. Nowego chyba. Ty nic nie masz, tam już na górę nie będę wchodził. Szczególnie, że mam zostać tutaj. Tam też już się nie będę bawił, niech się tam dzieje co chce. Chociaż ten... Dobra, nieważne, winda. I tu. Dobra. Jedziemy windą. Jedziemy w górę. Także... Mogę tam strzelać? Ciekawi mnie to. O.
Jensen, I've been monitoring comm activity around Hengsha. Bell Tower's looking for you. Hard.
Bastards ambushed us, Pritchard. Malik didn't make it.
You don't say.
Oh, God. I know you might want to get even. But if they see you, if they recognize you, it might be better to stay out of their way.
Dobra. No, zobaczymy jeszcze. Nie wiem, co zrobię. Znaczy, pewnie gra już wie za mnie, no ale ja sam jeszcze nie wiem, co się podzieje. Tymczasem... Wow. Jeszcze nie miałem opcji dialogowej z drzwiami. To było dziwne, co nieco, ale jakoś z tym żyjemy. Tymczasem... Może schowaj broń. O! Coś tu zrobili ciekawego. To tak miało być, to nie przez to, że broń schowałem.
我没事。
Co ty chcesz ode mnie? Oni mnie gonią, mamo, ratuj.
Jensen?
Hop.
Jensen, the World Health Organization is advising all augmented patients to check in with LIMB. There's a problem with biochip technology.
The glitches I've been experiencing.
We've all had them.
O.
So far, I can't determine why.
You heading to a clinic?
I'm running a few more tests, but since I can't exactly run them on you and we don't know when you'll be back, you might not want to wait. Up to you.
Okej, idę.
哎，怎么回事？没错。
Dobra, miałem tutaj dojść, tak czy siak. Więc... Czemu nie? Dzień dobry. Ja chcę nowy bioprocesor.
You here for recall? There is problem with the peripheral nerve interface. We fix with upgraded chip. You want it, yes?
Oczywiście, że chcę.
Yeah, name's Jensen.
I will tell surgery. You buy something else?
O, macie jakieś fajne rzeczy? Właściwie to wróć i sprzedam coś. Jak mi się tylko uda przeklikać. Nie mogę sprzedawać.
I'm ready.
Wow, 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 cutscenka. Jebnęli mi nowy procesor, patrzcie. Czy właściwie jeszcze tam...
Mam nowe CPU! 8 rdzeni zamiast 4. Nie no. Pewnie nic się nie zmieni z tym nowym procesorem, tylko tak o. Nie będziemy mieli jakichś tam ciekawych usterek. Nie mamy chuda w ogóle, z tego co widziałem na dole. Czy tam hada, jak kto lubi.
哎，怎么回事嘛？
O, jest.
为什么我们还在这里没有动啊？天啊，那么多人！
让我们进去。
Dobra.
Returning to tonight's biggest story.
我们要答案。
Przynajmniej tyle ogarnąłem, że mam tego chipa. Teraz by się trzeba w jakiś dobry sposób dostać do celu. Co oznacza, że pewnie
今夜良宵，只要一晚。
tu nie mogę przejść. A jednak mogę. Tu nie mogłem iść, nie? Przecież idę.
Ma'am, have you seen a heavily augmented white male tonight?
Czemu się o mnie pytacie? Czy oni mi nic nie zrobią, jak tak sobie będę szedł, tak? Przynajmniej jeżeli będę szedł wystarczająco szybko, znaczy tak normalnie, o. Nie będę się zatrzymywał czy coś, ale oni... No cóż, mijam ich, a oni mnie szukają, więc coś jest na rzeczy z tymi ludźmi. Tymczasem 80 metrów do mety.
Hey, hey, I know you. You're the one Bell Tower is looking for. I seen your picture.
O.
You got the wrong guy.
What's it worth to you for me to think so? Be a simple thing for me to yell out. Maybe a few credits keep my mouth shut, <laughs> huh?
Haha.
How about I find some other way to keep it shut? Permanently.
That won't be necessary. I see now that you're much taller than the man they're looking for.
Dziękuję.
I thought you might see things that way. Now move it.
Dziękuję, gościu. Dla pewności bym go jeszcze odstrzelił, no ale...
Back away, sir. This is none of your business.
Niech już będzie, że dam mu żyć. Tymczasem 20 metrów. To już za rogiem, już za zakrętem. O, i mamy drzwi. Dostałem się tam, gdzie się miałem dostać, tylko po co ja się tu dostałem? Niby mam tam jakiś cel, ale nie wiem jaki. Nie, mam nową lampkę, która mi tu dziwnie pachnie.
Mr. Jensen, Hugh Darrow here. Please forgive this intrusion, but David assured me of your cooperation and discretion.
Czy właściwie nie pachnie.
I find myself in need of some assistance.
Czego chcesz?
I'm listening.
A contact of mine, Meng Yao, is in Hengsha, waiting to fill you in. I'll upload her coordinates now.
Chęcia! Obstawiam, że tam nie wejdę, nie?
不是啦，但他们会免费给 我 安装新装备。
O, to tu. Tam mam wejść, tam.
Gdzieś tu jakieś wejście, takie
难道没有好的？
w miarę ogarnięte. O, pewnie tu. Jestem już dobrym skoczkiem. Ciekawe, jak wysoko wskoczę. Prawie. Ej, prawie. Prawie wskoczyłem na to. Dobra. Wejdziemy sobie jeszcze po drabinie. Ciekawi mnie jeszcze jedna rzecz. Czy uda mi się przeskoczyć? A nie, tu nie przeskoczę. Dobra, nieważne. Idziemy sobie zrobić tą misję poboczną, jak już tu jesteśmy. Czemu nie? Opa, opa. O, teraz na dół, tak? No ale pewnie tu jest wejście. Exactly. Op. A, nie zabiłem się. No tylko jak ja się mam tam dostać? A tam było przejście właśnie. Znaczy powinno... Jednak nie ma. A nie, jest, dobra. Tu i hopsia. Kobieto, czemu stoisz na dachu?
Let's hope he's as good as they say.
Męgieł.
Mr. Jensen, right? Thank you for your time. I am Meng Yao, an associate of Mr. Darrow's. I'm in charge of one.
Dobra,
Real.
Your boss described
nieważne.
An asset, huh?
us.
What is it?
We need you to
Dobra, niech będzie, że się zgodzi.
be.
Okej, dzięki. Robimy to może. Tymczasem jestem na dachu i można by to jakoś wykorzystać. Żeby się minąć z tymi gośćmi, bo tam mam iść, nie? Czy jak? Go stąd odstrzelę. Uwaga, dobra. To będą testy, a właściwie crash testy nawet. Robimy tak. Dobra, jest ich zdecydowanie za dużo tam. Wczytaj. Nie chcę autozapisu, tylko chcę zwykły zapis. No i dobra. Olejmy. No. Co ty robisz? A, nie mogę tak, musiałem najpierw tak zrobić. O, są dźwięki z gry. Wszystko się ładnie załadowało, więc możemy ruszać. O. Palenie zabija, wiesz o tym? No, a tymczasem, gdzie tu było to wejście? Tu chyba nie, nie? No, tu jakiś daszek w ogóle. Jakieś drzwiczki. Tymczasem skoczę tu. Ale jestem akrobata. Normalnie jeżdżę akrobata.
No okej, zobaczymy, gdzie się tędy dostanę. Włam się. To są jakieś drzwi tajne, które niby mają pierwszy poziom, więc sugerują, że są związane z misją. Aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie. Dobra, przejmiemy to, przejmiemy bazę. Przejmiemy to, przejmiemy to. Przejmiemy sobie to i teraz to. Na luzie. I nalajcie teraz pyk, pyk, pyk.
Access granted.
Pięknie. Otworzyłem drzwi. Co tu jest? Kibel, a w kiblu nic. Tu jest jakiś domek, w którym jest e-book. W którym jest safe. O, włamiemy się do safe'u. Bum, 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 tu mnie nic nie bawi. Dobra, weźmy sobie fortyfikację. Umocnię przejęcie. O, dobrze, dobrze poszło na razie. Nie złapali mnie ani na pierwszym, ani na drugim. Teraz mnie złapali. Ale easy. Tam to mamy, to mamy. Kończymy to.
Access granted.
Dostałem jakieś te fajne te rzeczy. Amunicja do snajperki. O, kredyty. Jeszcze mogę przestawić lodówkę. O. Zamknijmy drzwi. Czyli tak naprawdę wszedłem tam po nic. O, nic. Nic z tym nie zrobię. Trzeba się teraz tylko stąd wydostać. Możemy to zrobić chyba tędy. O, jakiś sejwik. Gdzie tu dojdę? Pierwszy poziom. Nie no, pewnie to jakiś domek. Idziemy niżej. Nie jarają mnie jakieś zwiedzanie domków. Nie jara mnie to szczególnie. Chodzi mi o to, żeby skończyć grę. Tymczasem jesteśmy już na miejscu, znaczy na tym piętrze. Bo nie można powiedzieć, że na miejscu. Czy ja tam się kanałami dostanę? Wow, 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 wow. To było dziwne. Na dół. Tam mamy iść, nie? Dobra. Chyba się tam tak łatwo nie dostanę, jak myślałem, że to zrobię. Aczkolwiek to ich tam wie. Ci mnie tu chyba nie lubią.
Ej, oni są jacyś mocni. Dobra. Skoro oni mnie tu nie lubią, to warto będzie zastosować jakąś inną taktykę. Jestem już na dole pewnie, nie? No dobrze. To wyjmiemy sobie może już broń. Na razie przeładowywać nie będę. Dobra. Tam ci idą? Idą. Dobra, zmień broń. Dobra, weszło. Tylko że on się wolno odsuwa. To mi wyjdzie, to ja wam powiem, że to mi wyjdzie. Bez chyba większych problemów. Tylko muszę się teraz skupić. Zrobimy to teraz w super tajnym iście mega stylu. Czy próbowałem... Zastanawiałem się nad użyciem jeszcze ewentualnie czegoś takiego, co się nazywa ciężki karabin. O kurde, nie trafiłem. No, co ty człowieku, jakiś nieśmiertelny. Dobra, ten padł. Tamten próbuje do mnie strzelać, tam jest ich dwóch. Dobra, ci są za daleko. O, tu idą. O, jeszcze żyje. Jak on mnie zabił? On dostał tyle pocisków, że to już było trochę... Nie wiem, super ekstra zmodyfikowany. A ja chcę tędy przejść. Znaczy pewnie... Będzie trochę fake, fail, fail właściwie. Jak nigdzie tędy nie dojdę. Weźmy może nie to, tylko to. Tym razem zrobimy tak. Czemu mam umrzeć? Dobra. Nagle wszystko zaczęli trafiać i mi zbili połowę HP.
O. Okej, więcej granatów rozumiem. Fuck you. Dobra. Tyle faila dawno nie było, no ale to jest normalne. Ciągle umieram w tym samym miejscu, więc ani kroku do przodu nie robię. Zróbmy to w bardziej skradankowym stylu, mianowicie rewolwer do łapci. Tu się chowamy. Zrobimy to tak, że ten zdąży się odwrócić, przejdziemy i może go zabijemy po cichu. Zobaczymy jeszcze. Zobaczmy, gdzie on pójdzie teraz. Odwróć się. A kurde, tam jest następny. No odwróć się, chłopie, mówię ci, żebyś się odwrócił. Tamten się już odwrócił. Będziesz tak stał? O właśnie. O.
那儿有人吗？
Dobra. Jest następny. Teraz by się przydało uzupełnić batoniki. Dobra. Tu gdzieś są ładne takie... Ile? Ojej. Ile mi to daje? 3 baterie. Czy ja mam coś mniejszego? Rewolwery, granaty, środki, wirusy. Nie ma nic mniejszego. Mam rakiety nawet. Dobra, no. A nie, mam... Brakuje mi 3. No dobra, to możemy sobie wpieprzyć słoiczek. O, yeah. Co masz? Granaty. Alkohol? Nie wiem, czy alkohol mi się przyda na cokolwiek. Tymczasem.
Hello? You will die!
Jest! Jeszcze mi się udało tego zdjąć. Gruby padł.
It ends now. I saw that!
Tam jest. Ten padł. Ten tu gdzieś obchodzi.
I saw that! Keep running, Lawai.
Dobra, regeneruj się. On sobie postrzela chwilę. Ty się zregenerujesz.
No ammo.
O. Pięknie. I trzeba po prostu zrobić dobrze. Czego nie potrzebuję? Chyba alkoholu. Wezmę sobie batonika. Dziękuję. Ty coś masz? Jakieś... O, pieniążki zawsze są spoko. Karabiny, karabiny. Tam zostawiłem ci alkohol, nie? Dobra. Tymczasem tu powinno być wyjście. A, czyli ja tu tak wszedłem... Nie no, tu jest jakieś wyjście, nie? Bo ja tędy nie wchodziłem. Nie, ja tu wszedłem, poginąłem parę razy tylko po to, żeby... Żeby co? Co ja właściwie osiągnąłem? Ja się pewnie oddaliłem nawet od tego punktu, do którego się miałem dostać. Nie, jestem w tym samym miejscu. Ty mnie nie lubisz, nie?
This isn't the place for you, my friend.
O! Tak myślałem. A, no dobra, wykosiłem tam paru gości, więc worth it. Ale mimo wszystko. Jakieś przejście teraz poproszę. Nie przejdę. Do góry muszę iść, nie? Tyle faila. Idziemy do góry na jeszcze chwilę, pochodzimy. Czy ja tędy mogę przejść? Tego bym się nie spodziewał. Tylko co ja dzięki temu osiągnąłem? No bo tam się kończy. Chociaż.
Is someone there?
Kogo ty szukasz? To było ciekawe.
You will die.
Oni mnie będą gonić. Oni mnie będą gonić. Ciekawe, czy przejdę nad nimi. Nie, oni mają robocika, tak? Fuck. O, tu przecież było przejście. Dobra, idziemy. Zaraz o mnie zapomną. O, jednak nie tak szybko. Niepotrzebnie się z nim biłem, to wiem, ale już trudno. Jakoś się tam dostaniemy, jeszcze nie wiem jak.
Run for your life, dokładnie tak. Dokładnie to zamierzam zrobić. Zaraz o mnie zapomnicie. Wystarczy, że gościu w dziwnym czarnym płaszczu i okularach zejdzie wam z oczu i o mnie zapomnicie. Ja chcę tu na dół. Serio? Czy tu było takie ładne przejście? Tu było takie ładne przejście? Naprawdę? To było zbyt niespodziewane, żeby oczekiwać tutaj takich ładnych wyjść. Dobra, jeszcze chwilę przejdziemy tym szybem wentylacyjnym. Na dół nie będę skakał tak łatwo. Co mi dało, że tu wyszedłem? No trochę straciłem, fakt. Tylko teraz gdzie mogę spaść? Tam mogę spaść. W miarę bezpiecznie. Regeneruj się, chłopczyku, chłopczyku. No dajesz. Potrzebujemy pełnej sprawności, czyli 100 jakby procent. I opa, i spadam. Wow! Nie wiem, jak to zrobiłem. O, tam jest ten, mój cel, znaczy cel misji pobocznej. Idziemy bardzo nisko, znaczy bardzo na dół. Teraz jeszcze niżej. I to jest chyba już nisko. Nie, jednak nie. Jestem gdzieś. Podejrzewam, że jednak tu tak nie można było wejść, chociaż tu były drzwi. Ja sobie tu wejdę i zrobimy tak. Zapisik. Oczywiście, że nadpisujemy. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i trzymajcie się. Cześć!